Pierwszy raz zetknęłam się z futbolem amerykańskim rok temu, kiedy zawodnicy Warsaw Eagles przyszli do programu do poranka w T V N dwadzieścia cztery. I pamiętam, że byłyśmy z koleżankami bardzo zachwycone panami w pięknych kostiumach. Było to coś nowego, coś niesamowitego. W ogóle nie miałyśmy pojęcia, nie mieliśmy pojęcia, że, że futbol amerykański działa w Polsce, że są drużyny i że jest na tak fajnym poziomie już teraz.
The game is great. People are really enjoying it. And we thought we'd throw a combination, end of the summer party, let people see the sport, put on a quality game at a higher level than that's at the Polish final to get more people interested, to help build the sport. And there's only one way to do it. And, you know, Polish people love a party, and so do I. So let's throw a big one.
We are excited to bring over uh, players. Our association in the United States is that we produce uh, three bowl games uh, for college seniors with the opportunity for them as all-stars to, to shine and show their talents to be scouted by the N F L and the Canadian Football League. And we're gonna bring those pe- players over, uh, to Poland to, uh, participate against Europe. And we feel, uh, excited to be part of this. We are honored to be part of Football Amerykański in Polska.
Myślę, że tutaj e, będzie bardzo ciekawa ta rozgrywka. E, oczywiście e, Ameryka e, jest daleko, daleko z przodu, jednak Europa i zawodnicy bardzo ciężko pracują, aby e, ten poziom był coraz wyższy i on jest coraz wyższy, więc jestem przekonany, że to będzie ciekawy mecz e, i Europejczycy zrobią wszystko, aby e, w tym meczu no, zrobić psikusa Amerykanom i, no, i pokusić się może o sensację.